Witajcie w moim nowym mieszkaniu. Wiem, mam wam wiele trochę do wyjaśnienia i postaram się tak naprawdę streścić to jak najszybciej i jak najkrócej. Więc generalnie z Bartkiem kilka miesięcy temu szukaliśmy wspólnego mieszkania i udało nam się kupić właśnie ten niewielki dom, idealny dla dwójki osób. Jest on przestrzenny, też wspólnie dekorowaliśmy wnętrze. No i zdecydowaliśmy się z Bartkiem kupić nasze właśnie pierwsze wspólne mieszkanie. No, mieszkamy tutaj już miesiąc, a te klipy, które widzieliście przed chwilą, to były klipy, które nagrywałam, jak jechałam pierwszy raz z Bartkiem już tak oficjalnie tutaj zamieszkać. No i właśnie od miesiąca już tutaj sobie mieszkamy. Wnętrza domu nie chcę za bardzo pokazywać ze względu na bezpieczeństwo. Możecie gdzieś tam urywek zobaczyć tutaj za mną w tle. Natomiast możliwe, że będę na moim Instagramie wstawiać co nieco z tego mieszkania, więc zapraszam na mojego Instagrama Julia Podłoga Katirol. Większa rzecz, którą mam do powiedzenia, to jest to, że przez rok ukrywałam przed Wami fakt, że wybudowałam po prostu własną stajnię. I może teraz przejdę do takiego szybkiego story time. Więc w tle możecie zobaczyć zdjęcia, które porobiłam jakimś tam profesjonalnym aparatem. Starałam się być, wiecie, profesjonalna. No i dokładnie tak lekko ponad rok temu, a tak dokładnie to rok temu na początku grudnia, szukałam idealnej działki pod budowę niewielkiej stajni z wybiegami i z pastwiskami. I udało mi się znaleźć taką, można powiedzieć, zabudowaną działkę, która przez wiele lat nie mogła się sprzedać. Między innymi dlatego, że są tutaj już postawione mury, które no nie są zdatne już do, znaczy które nie były zdatne do w ogóle zamieszkania. No i zdecydowałam się kupić. Cena była tak naprawdę nie, stosunkowo niewielka, a ja miałam zaoszczędzone środki, by coś tutaj zainwestować, porobić. No i zdecydowałam się kupić właśnie tą działkę i wraz z architektami i w ogóle z całą ekipą pracowaliśmy nad budową tej stajni. Również pomógł mi bardzo Bartek. No, nie ukrywam, ten rok był bardzo dla mnie stresujący pod kątem całej tej budowy, ale na szczęście wszystko się udało. Sama działka była trochę takim ala gospodarstwem domowym. Były tutaj naprawdę różnego rodzaju zwierzęta, ale na szczęście były to głównie konie. Dlatego teren był naprawdę idealny dla kogoś, kto chciałby mieć tutaj właśnie swoją stajnię. Chciałam Wam teraz pokazać na zdjęciach, jak wygląda ta stajnia i opowiedzieć trochę o procesie.
Więc generalnie, tak jak widzieliście na tamtych poprzednich zdjęciach, mogliście zobaczyć różne mury, zabudowania, różne budynki. Finalnie wszystko zostało zniszczone poza jednym budynkiem, który trzymał się najlepiej i który najbardziej nadawał się pod taką bazę, pod stajnię. Zmieniliśmy trochę układ tego budynku, wzmocniliśmy mury i ociepliliśmy ściany. No i słuchajcie, dzięki temu powstała stajnia. Możecie już teraz na zdjęciach zobaczyć, że zrobiliśmy stajnię drewnianą w kolorach białego, czarnego, brązowego, no i trochę beżowego. Początkowo były różne szkice stajni, był pomysł na marmurową, był pomysł na kamienną i naprawdę tego było dość sporo, ale ja stawiłam na klasykę, czyli na drewnianą stajnię po prostu, która no, po pierwsze drewno jest dobrej jakości, po drugie stajnia jest ocieplana, nadaje się ona pod każdą porę roku, więc jeżeli będzie zima, to jak najbardziej ta stajnia będzie się nadawać idealna, idealnie dla koni. Stajnia jest w miarę duża, ma ona osiemnaście boksów, chociaż patrząc na różne pensjonaty czy ośrodki, to moja stajnia wydaje się jednak jedna, jedną z tych mniejszych, ale ta stajnia jak na sam początek ma osiemnaście boksów, z czego cztery są już zajęte, między innymi przez Fantoma, Landbell, Domino i Eclipse, czyli Erikę. No i stajnia ma jeszcze, słuchajcie, trzy pomieszczenia, paszarnię, siodlarnię i miejsce dla jeźdźców, ale wszystkie te pomieszczenia nie są dokończone. W przyszłości planuję je trochę zmodyfikować, ale no na razie wygląda to tak, jak wygląda. Po prostu najpotrzebniejsze rzeczy. No i jeszcze czarna myjnia. Początkowo myśleliśmy, żeby dać niebieskie kafelki, ale potem stwierdziliśmy, że czarne będą lepiej pasować, a po drugie na czarnym też mniej widać zabrudzeń. Przynajmniej tutaj w tym wypadku, bo tak jest ogólnie nie zawsze. No ale teraz chciałabym z Wami przejść na zewnątrz i pokazać Wam areny. Na zewnątrz wybudowany jest lążownik, miejsce na małe wybiegi, pastwiska, areny do ćwiczeń, między innymi ujeżdżenia, skoków i innych przedmiotów jeszcze tutaj nie dodaliśmy. No i dodatkowe też takie oddzielone padoki. Ale w swoim czasie zobaczycie na pewno więcej.
No i na sam koniec przyszedł moment, aby powiedzieć Wam trochę słów ode mnie. Generalnie to przez ostatnie lata miałam bardzo dużo roboty, dużo sobie nakładłam na głowę. No i te ostatnie lata wyglądały tak, że po pierwsze na głowie miałam ukończenie studiów, dużo treningów, kupno nowego konia, jeszcze ciąża Landbell, teraz na głowie mam wychowywanie tych jej maluchów, a dokładniej to chodzi mi o Erikę i o Domino. I mają one już, słuchajcie, skończony rok, więc im będą starsze, to będziemy robić im cięższe treningi. No i słuchajcie, no jeszcze zdawanie odznaki srebrnej, brązowej i naprawdę odbiło się to wszystko trochę na moim zdrowiu psychicznym i fizycznym. Dlatego teraz chciałabym przez ten rok trochę, no rok lub dwa lata trochę zwolnić. I obecnie przygotowywuję się głównie pod złotą odznakę, dodatkowo jeszcze dalej robię treningi ujeżdżeniowe Fantoma. No i zajmuję się z trenerami, ale no także z Bartkiem, czyli już słuchajcie, z moim narzeczonym, ale o tym opowiem Wam w następnym odcinku. Dlatego cieszę się, że mogłam się trochę przed Wami otworzyć i powiedzieć, jak to wyglądało. Ja sobie robię trochę przerwę od tego i zapraszam też, słuchajcie, na mojego Instagrama Julia Podłoga Katirol, gdzie jeżeli chcecie zobaczyć moje trochę życie prywatne i taki content e, związany z właśnie Eriką i Eclipse, to zapraszam na tego Instagrama. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. E, no i przypominam o zostawieniu łapki w górze, subskrypcji, no i fajnego komentarza. Ja wszystkie czytam i zazwyczaj daję serduszko, więc zapraszam do skomentowania. I wyczekujcie kolejnych filmików, które będę niedługo przygotowywać, także pa pa!